A teraz mam właśnie bardzo ładną relację z, z wejścia na Wawel. Włączam filmik i teraz cały Wawel po prostu w śniegu. Tu jest po prostu Wawel. Śniegiem wszystko po prostu zasypane. Tu jest katedra wawelska, dziedziniec na Wawelu, kaplica zygmuntowska. Tutaj też są właśnie dookoła różne właśnie zabudowania Wawel, Wawelu. Dużo z tych zabudowań zostało po prostu albo zburzonych, albo zmienionych, no bo wiadomo, się przeinaczał ten Wawel, także kiedyś tutaj właśnie, gdzie jest taki dużo przestrzeni, to kiedyś było bardziej to wszystko zabudowane, a teraz właśnie jest po prostu no, to, co najważniejsze, katedra wawelska i te takie zabudowania najprzeróżniejsze. I cały czas sypie śnieg. To jest właśnie relacja z dzisiejszego dnia, czyli z dwudziestego trzeciego, niedziela dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. O, tutaj właśnie widać takie właśnie puste przestrzenie ogrodowe. W lecie to tam kwiaty rosną, ale tak jak właśnie mówię, kiedyś to tam wszystko było kiedyś zabudowane. Nie było takich kiedyś przestrzeni y, otwartych, y, pustych. No ale później y, trochę y, y, właśnie te takie różne widocznie jakieś, które już były zniszczone obiekty, zosta-, uległy y, rozbiórce, a i też prawdopodobnie potrzebowali placu do różnych. O, tutaj y, widać kaplicę zygmuntowską z bliska.
I widać, jak śnieg pada, ten, że ten śnieg po prostu no, trochę przysłonił tą kaplicę zygmuntowską, bo tak to ona widać jest złota. No a teraz śniegiem zabielona, to tego złota tak mało widać. Tutaj są oczywiście wszędzie właśnie takie różne zabudowania. Sklep muzealny tutaj jest. No i prosta droga już na dziedziniec wawelski. No, dużo, dużo na Wawelu różnych obiektów też było przebudowywanych, bo to wiadomo, obecny wygląd Wawelu to nie jest taki, jaki był w średniowieczu. No, w średniowieczu inaczej wyglądało. Później zostawało, zostało dużo różnych rzeczy przebudowanych, dobudowanych, rozbudowanych. Ale tutaj właśnie jeśli chodzi o ten teraz pokazywany tutaj właśnie przejście i będzie właśnie widać ten zamek wawelski, no to to jest wszystko tutaj oryginalnie zachowane. No i w ogóle jeśli chodzi o Kraków, to w czasie drugiej wojny światowej Kraków nie był zburzony, nie był zniszczony tak jak inne miasta w Polsce. Tak jak Warszawa, czy Wrocław, czy jeszcze inne miasta były zniszczone, spalone, zrujnowane i rozgrabione też po części. Natomiast Wawel i cały Kraków nie był zniszczony, tak więc, że to, co widać, i ten zamek, i Kraków, i te wszystkie zabytki, to są wszystko oryginalne, to nie jest odbudo- odbudowywane, to jest tylko wszystko rekonstruowane, bo wiadomo, musiał być yy, Wawel i te wszystkie różne zabytki w Krakowie musiały być re- restaurowane, yy, konserwowane, tak więc, że to, to, co teraz tutaj widać, to jest po, już po eleganckich konserwacjach, renowacjach, ładnie zadbane.
Teraz właśnie bardzo ładnie wygląda właśnie tutaj na dziedzińcu wawelskim, bardzo ładnie właśnie wszystko wygląda. Jest ładnie y, y, odnowione i pięknie odrestaurowane. Ale tak jak właśnie mówię, to tylko chodzi o, y, o odmalowanie, o, o wystrój, o y, właśnie y, ładne utrzymanie. Natomiast nie było, nie było to tak jak na przykład Wrocław czy jakieś tam inne miasta w Polsce, czy jak Warszawa, że były po prostu zburzone i na nowo musiały być odbudowywane. Tak jak na przykład Zamek Królewski w Warszawie był kompletnie zniszczony, natomiast Wawel nie był zniszczony. Wawel tylko jest właśnie odnawiany, rekonstruowany, ładnie pomalowany, bo to wiadomo, każdy taki obiekt zabytkowy trzeba co pewien czas właśnie odnawiać, rekonstruować. No i tutaj też są ogrody i też właśnie wszystko jest śniegiem przysypane. Wszystko śniegiem pięknie przysypane, także piękna zima i śnieg cały czas sypie. Także to jest, to była właśnie relacja z dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Właśnie tak pięknie. Tu jeszcze widok przez taki y, szczelnicze okienko. No i to jest właśnie na tyle właśnie tych y, różnych właśnie y, filmików.